Pierwsza połowa była niezła. Szkoda, że nie strzeliliśmy bramek, bo tego nam brakowało. Ale summa summarum, no strasznie jestem wkurzony po tym meczu, bo tracimy bramki dwie takie same ze stałych fragmentów i to boli, to boli. No ta piąta bramka już nie liczę, to już jest konsekwencja ryzyka tak naprawdę, więc szkoda, bo mieliśmy swoje sytuacje, mieliśmy jeszcze przy 4-3, żeby doprowadzić do remisu, no nie udało się. Musimy jak najszybciej zapomnieć o tym meczu, wyciągnąć wnioski, już myśleć o kolejnym bardzo ważnym meczu w Katowicach. Już tabela pokazuje nam, że nie możemy patrzeć do góry, tylko musimy patrzeć w dół, także musimy w każdym meczu teraz wyrywać te punkty na parkiecie. Nie mówię, że dzisiaj nie chcieliśmy, bo bardzo chcieliśmy, bo chłopcy dzisiaj dużo, dużo zdrowia zostawili, więc chwała im za to. Bardzo dużo mieliśmy takich problemów technicznych z podaniem, z przyjęciem i nad tym chyba gdzieś też musimy pracować, żeby więcej spokoju w tych naszych akcjach było. Także nic. Przegraliśmy, bardzo nas to boli, ale nie będziemy zwieszać głów, bo będziemy walczyć do końca.
Dobrze rozpoczęliśmy mecz, prowadziliśmy 1-0. Wydawało się z perspektywy boiska, że mamy gdzieś przeciwników w garści, że czuliśmy, że kolejne gole są tylko kwestią czasu. Dobrze się broniliśmy, dobrze wychodziliśmy do kontrataków. No chyba tak zbyt pewnie się poczuliśmy na tym boisku. Przeciwnicy strzelili nam do przerwy jeszcze jednego gola. W szatni jakby staraliśmy się nałożyć sobie kolejne nowe założenia na drugą połowę, żeby je realizować. No z tą realizacją chyba było dość słabo, bo finalnie przegrywamy ten mecz. Z perspektywy meczu w takim razie wydaje się, że zasłużone zwycięstwo gości z Warszawy. Bynajmniej po ich reakcji na ławce było widać, że bardziej chcieli. Szkoda, szkoda, bo ten mecz mógł nas dość mocno oddalić już od strefy spadkowej, bo dość mocno też na nią patrzymy, ale jednoznacznie byłoby to też z krokiem milowym w kierunku playoffów, na które również mamy chrapkę. A szkoda, szkoda, jeszcze raz szkoda. No nic, no następny mecz przed nami w weekend i myślę, że już na pewno będzie zwycięski.
No tak, dzisiaj w końcu wygrany mecz, pierwszy w tym sezonie. Bardzo długo czekaliśmy na to zwycięstwo. Tak naprawdę dla nas każdy mecz teraz jest już o życie, więc dzisiaj tą determinacją chyba większą niż u gospodarzy pokazaliśmy, że będziemy walczyć o to utrzymanie w tej lidze. Także cieszę się bardzo, bo w końcu, mówię, udało się wygrać, tym bardziej na wyjeździe, bo my już chyba od roku nie wygraliśmy.
Meczu wyjazdowego, także no, walczymy dalej. No, teraz jeszcze zostały 3 kolejki, mam nadzieję, że jeszcze w tych 3 kolejkach jakieś punkty zdobędziemy, żebyśmy mogli spokojnie na tą rundę rewanżową się przygotować i walczyć dalej o to, żeby się utrzymać w tej lidze.
Na pewno najważniejsze, że to jest wygrana, nieważne jak, nieważne jakim kosztem. Najważniejsze są dzisiaj 3 punkty. Odbijamy się w końcu. Jest szansa, że skończymy tą rundę nie z jakimś rekordowo niskim dorobkiem punktowym. No dzisiaj myślę też, że gra wyglądała nieźle z naszej strony. Gdzieś tam, wiadomo, trochę parę bramek straciliśmy, tak nie wiem ile było w końcu, nawet 5-3, 6-3. Już przestałem liczyć w którymś momencie, po prostu najważniejsze było dowieść te punkty. Natomiast no, <laughs> tracimy jakieś bramki, może czasami wbicia, nie wbicia, gdzieś tam się piłka obciera i wpada, ale najważniejsze, że strzelamy w końcu, jesteśmy skuteczni i jakby z gry jesteśmy też dobrze wyglądamy w obronie, tak? Jakby jesteśmy zorganizowani, nie popełniamy błędów, więc to na pewno cieszy. No dla nas, tak jak od tego zacząłem, tak i skończę. Najważniejsze dzisiaj były 3 punkty i tylko to się liczy.